Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Poznaj mistrzów nierzeczywistości. Hologram, który nas podtrzymuje i który trzyma nas w tym więzieniu zwanym Ziemią, jest wynikiem procesu i emisji różnego rodzaju fal i częstotliwości o niskiej gęstości, światła i dźwięku, emitowanych z pewnego punktu na Księżycu i Saturnie. Dlaczego Księżyc i Saturn? Musimy tylko odwołać się do starożytnej ikonografii religijnej, ponieważ czcili Saturna i uważali go za Boga, a później przemieniał się, aż w końcu stał się śmiercią z wiecznym wizerunkiem kostucha i kosy, żniwiarza dusz. Z drugiej strony Księżyc zawsze był elementem kontroli, na ziemskie cykle duży wpływ ma jego obecność, to stamtąd działa kontrola mentalna, zarówno świadomie, jak i nieświadomie. Istnieje wiele badań, które zgłaszają emisje radiowe z Księżyca i różnego rodzaju zakłócenia, a to tylko jedno z wielu zastosowań tego sztucznego satelity. W hologramie jest coś w rodzaju operatorów Matrixa, pewne inteligencje, które podobnie jak programiści komputerowi będą debugować kod, który pozwala temu hologramowi działać w optymalnych warunkach. To oni byliby odpowiedzialni za utrzymanie tego bardzo potężnego i bardzo złożonego systemu komputerowego, który będzie na nas działał i nadawał. Te byty miałyby swoje funkcje podzielone na trzy podstawowe grupy, które zarządzałyby trzema warstwami tworzącymi hologram, które kontrolowałyby, czy wszystko przebiega w porządku i rozwiązywałyby ewentualne nieprzewidziane okoliczności, które mogą pojawić się w programie. Te trzy grupy pełniłyby różne funkcje, przy czym każda z nich przyjmowałaby jednocześnie inne uzupełniające się programy. Pierwsza grupa kontrolowałaby świadomy stan istoty, kontrolowałaby umysły i monitorowałaby ewentualne błędy, jakie kod mógłby dać w tych momentach. Byliby operacyjni w ciągu dnia i mieliby rezerwację i monitorowanie każdego z nas. Druga grupa działała w nocy, kontrolując podróż astralną dusz w okresach snu, kasując i wyma wspomnienia wszystkich tych, którzy opuszczają swoje ciało w nocy, by śnić. Oni z kolei kontrolowaliby cykle ziemskie. Trzecia grupa byłaby odpowiedzialna za śmierć. Byliby odpowiedzialni za kontrolowanie symulacji w chwili śmierci, aby dusza ponownie weszła w program i ponownie się inkarnowała.
Mieliby różne symulacje, zgodnie z programami i wierzeniami, jakie dusza otrzymała w życiu, po krótkim okresie przebywania w tym niebie, gdzie dusza jest poddawana i dojona. Pamięć zostałaby wymazana, a inkarnacja ponownie uporządkowana, dzięki technikom, za pomocą których zaprogramowane są te istoty, tak aby dusza poprzez swoją wolę i wolną wolę zgodziła się na reinkarnację. Łatwo sobie wyobrazić te zakapturzone istoty siedzące wokół stołu, pracujące z repliką hologramu Ziemi w skali, ale obawiam się, że może to nie być dokładnie tak. Podmioty te stale czuwałyby nad poprawnym funkcjonowaniem systemu. Nie byliby biologicznymi bytami fizycznymi, ani robotami, klonami, ani niczym w tym rodzaju. Są inteligentnymi, niefizycznymi bytami, które w starożytnej gnozie nazywano archontami, które mogą rzutować siebie przybierając dowolną formę w hologramie. Są samowystarczalne, nie wymagają żadnego operatora, są inteligencją, która działa sama z siebie i jednocześnie podporządkowana jest mistrzom hologramu, doskonale zaprogramowana do spełniania określonych funkcji i z wystarczającą zdolnością nie tylko zarządzania, ale także się bronić. Są czujnymi strażnikami i usuną z systemu każdą istotę, która zbytnio zbliży się do prawdy, demaskuje ją lub identyfikuje i walczy z nimi, ale to stopniowo stanie się częścią przeszłości. Jak powiedziałem, trudno jest uciec od jego kontroli. Ten system ma niewiele pęknięć i działa od tysiącleci. Jest to maszyna obliczeniowa doskonale zaprojektowana, aby utrzymać działanie tej komórki planetarnej przez EONY. Proces wymazywania pamięci podczas procesu między życiami spowodował, że na przestrzeni dziejów byty te były z nami powiązane różnymi alegoriami, które zachęcają do pamiętania i uświadamiania sobie ich obecności. Na przestrzeni dziejów awatary mesjańskie skodyfikowały swoje przekazy, aby uniknąć bezpośredniego działania tych istot poprzez przypowieści, które uniemożliwiają świadomym istotom poznanie ich istnienia, a tym samym ostatecznie przypominają nam, co za nimi kryje się ta rzeczywistość. Sztuka i teksty pełne są wiadomości, które tylko wyzwalają w naszym umyśle pamięć, która jest systematycznie wymazywana za każdym razem, gdy wracamy.
Cała symbolika jest pełna wiadomości, wszystko, w czym używamy duszy do wyrażania siebie, odbywa się z mroczną intencją wywołania naszej pamięci. To jest jego główna funkcja. Za wszystkimi informacjami kryje się specyficzna symbolika czekająca, by strzelić do celu naszej najstarszej pamięci. Dlatego, aby podsumować i zjednoczyć koncepcję, te byty lub mistrzowie nierzeczywistości są czymś podobnym do tego, co wyglądałoby w grze fabularnej, strażnikiem lochu. Opiekują się i obserwują hologram, program i dbają o to, aby nie miał on żadnych wad, i byliby za kulisami. W tym celu zostały stworzone i tam umieszczone. Jako istoty cielesne, nie jesteśmy w stanie ich wyczuć, ze względu na niską czułość operacji kontrolnych systemu, która uniemożliwia nam dostęp do nich. Ci archonci należą i żyją pasożytując w hologramie. Te byty znikną tylko wtedy, gdy hologram zniknie i przestanie działać. Dopóki to istnieje, będą tam, dbając o to, aby wszystko działało poprawnie. To, że to wszystko trwa i istnieje, zależy także od nas, ponieważ jesteśmy ważną częścią i współtwórcą tej nierzeczywistości, której doświadczamy na co dzień. To do nas należy uwolnienie naszych paradygmatów, naszych niepodważalnych przekonań, które zostały umieszczone w hologramie, aby zacząć łamać ten system kontroli i sprawić, by upadł jak domek z kart. Pomimo ogromnej kontroli, jaką ma nad nami Matrix, nie jest nieomylny i zaczyna wykazywać pierwsze oznaki zmęczenia. Tysiące lat szukania luki w końcu się opłaciło, a pierwszą oznaką słabości i dowodem na to, że hologram zaczyna zawodzić, jest wielkie przeludnienie planety. To bez wątpienia pierwszy dowód na to, że izolacja została przełamana i można teraz wchodzić i wychodzić. Przeludnienie dusz w hologramie to wielki strach elit i tych archontów, ponieważ małym stadem można manipulować, ale nie są przygotowani na panikę dusz, która zniszczyłaby cały ich złożony system kontroli, przemyślany przez kilkaset milionów, a nie miliardów istot. Jeśli teraz karmisz swoją nadzieję, dobrze ci idzie, ponieważ krok po kroku będziemy poznawać cały system, będzie on odkrywany i możliwość wymknięcia się. Z miłością i światłem. Dziękuję za wysłuchanie.